Cześć, tutaj Oliwia. Zaczął się maj, a to oznacza tylko jedno, pora na podsumowanie marca i kwietnia. W te dwa miesiące przeczytałam osiemnaście tytułów, ale nie będę Wam tutaj dzisiaj mówić o wszystkich. E, okładki tych, które pomijam, na pewno Wam gdzieś tutaj wrzucę e, i nie chcę o nich mówić, dlatego że albo jest reading vlog, który możecie sobie obejrzeć, e, ja nie chcę się po prostu w tym filmie powtarzać i marnować czasu, e, albo po prostu nie mam za dużo do powiedzenia. Czasami jest tak, że czytam daną książkę tylko po to, żeby ją sobie tak przeczytać, przez nią przepłynąć, a nie skupiać się i pisać recenzję. Patrzę sobie w reading journalu na marzec i generalnie to był taki średni miesiąc. Tak naprawdę nie znalazłam żadnego ulubieńca, przeczytałam kilka słabych książek, więc nie byłam do końca zadowolona, ale już teraz wiem, że kwiecień mi wynagrodził ten miesiąc, z czego bardzo się cieszę, bo jakbym miała kolejny taki dosyć średni, to na stówę wpadłabym w jakiegoś kaca czytelniczego. Zacznę od trzech tytułów, które podobały mi się najbardziej i ich kopie fizyczne mam akurat ze sobą. W marcu przeczytałam czwarty tom Percy'ego Jacksona i generalnie powinniście już wiedzieć, że ja Riordana uwielbiam. Teraz sobie robię drugi albo nawet już trzeci reread tej serii i kurczę Jezu, czwarty tom to było po prostu cudo, bo jak mówiłam w poprzednich filmach, trzeci mi się naprawdę nie podobał, ale tutaj wrócił stary Percy, ten taki po prostu klasyczny, Riordanowy klimat i ja naprawdę świetnie bawiłam się przy tej książce. W weekend będę zaczynać piąty tom i jest mi strasznie przykro, że już kończę tę serię, bo no po prostu ją uwielbiam, ona ma specjalne miejsce w moim sercu, ale za to będę zaczynać Olimpijskich Herosów, to jest jakby kolejna seria tego autora związana z Persim i jej nigdy nie czytałam i jestem ciekawa, jakie będą moje wrażenia. Kolejna książka to taki mój mały powrót do klasyków i jest to Annie z Zielonych Szczytów, czyli nowe tłumaczenie Ani z Zielonego Wzgórza. Ja tę serię, znaczy serię, ja pierwszy tom czytałam w podstawówce, bo to była moja lektura i pamiętam, że podobał mi się, ale nie mam pojęcia, czemu nigdy tamtej serii nie kontynuowałam, a że teraz wydawnictwo Marginesy wydaje ją w nowym tłumaczeniu, no stwierdziłam, że obowiązkowo muszę ją przeczytać ponownie i w ogóle na początku ten tytuł nie podobał mi się. Annie bardzo mnie denerwowała, ale z czasem jakoś zaczęła się zmieniać, ja się przyzwyczaiłam do niej, do jej postaci i zakochałam się w Ani. Po prostu jest to naprawdę przyjemny klasyk, który wywołał u mnie w serduszku bardzo dużo ciepła, a ja lubię takie książki, więc już nie mogę się doczekać kolejnych tomów. Z tego co pamiętam, to drugi wychodzi na początku czerwca. I ostatnim marcowym tytułem, który bardzo mi się spodobał, jest Mroczne Dzieje Elizabeth Frankenstein, Kiersten White. I zacznijmy od tego, jak mam ładnie dopasowane znaczniki do koloru okładki. Ja jestem w tym zakochana i cieszę się, że akurat miałam taki kolor i mogłam to sobie tak podpasować, bo wygląda to naprawdę estetycznie.
A jeśli chodzi o fabułę tej pozycji, to jest storytelling Frankensteina. E, historia opowiedziana została z punktu widzenia tytułowej Elizabeth Frankenstein. Ona w dzieciństwie e, została, powiedzmy, adoptowana przez rodziców Wiktora Frankensteina e, do tego, żeby bawić się z ich synem, żeby on miał z kim rozmawiać, bo był taki troszeczkę wycofany. No i w końcu wyszło tak, że się w sumie zakochali w sobie i z tego co wiem, w oryginale zostali małżeństwem. Tutaj tym małżeństwem mieli zostać, bo generalnie Wiktor wyjechał do szkoły i urwał się z nim kontakt. No i Elizabeth e, czuje, że jej pozycja w domu Frankensteinów jest zagrożona, więc postanawia wyjechać i znaleźć Wiktora. I ta książka miała tak duży potencjał. Ona na początku mi się bardzo podobała. Momentami nawet udało się jej mnie obrzydzić i pamiętam, jak jechałam pociągiem od chłopaka do siebie do domu i czytałam opisy i myślałam, że się po prostu zwymiotuję w tym pociągu, bo autorka napisała je w taki sposób, że ja dokładnie mogłam wyobrazić sobie wszystko, co się działo i tam akurat było właśnie opisane bodajże rozcinanie jelenia czy coś takiego, ale niestety ten creepy, mroczny klimat utrzymał się tylko przez pierwszą połowę książki, ponieważ potem jakoś powoli zaczął znikać, no i już się do końca tej pozycji nie pojawił, co mnie trochę zasmuciło, bo właśnie dla całego tego klimatu i tego vibe'u czytałam tę pozycję, no ale cóż, bywa i tak. Nie zmieniło to faktu, że Mroczne Dzieje Elizabeth Frankenstein czytało mi się naprawdę szybko. Ja chyba skończyłam tę powieść chyba w dwa dni, co u mnie zdarza się bardzo rzadko, ale nie mogłam się od niej oderwać, po prostu cały czas chciałam wiedzieć, co będzie działo się dalej i też ta książka zachęciła mnie do kupienia Frankensteina, więc na pewno przeczytam go niedługo. Teraz przejdę do takich trzech typowych średniaczków, czyli książek, które nie były złe, ale jakoś bardzo mnie nie zachwyciły. I zacznę od Diabeł ubiera się na czarno autorstwa L G Shen. Jakoś pod koniec grudnia zeszłego roku yy, bardzo polubiłam się z tą autorką yy, i teraz staram się przeczytać wszystkie jej powieści wydane w Polsce. Yy, I ta premiera yy, niestety trochę mnie rozczarowała. Nie chcę mówić, że była słaba, ale po prostu odstawała od tych książek, które już zdążyłam przeczytać. Jeśli chodzi o fabułę, Diabeł ubiera się na czarno opowiada o Maddie, która wracając z randki spotyka swojego byłego chłopaka pod drzwiami swojego mieszkania, który proponuje jej, żeby udawała narzeczoną przed jego rodziną, ponieważ Jego ojciec jest umierający i wie, że to by go uszczęśliwiło. Oczywiście <laughs> dziewczyna zgadza się, bo ma bardzo dobre serce i z tego wynika dużo różnych ciekawych sytuacji. I tak naprawdę nie mam tutaj za bardzo co narzekać, po prostu chyba nie zaiskrzyło między mną a głównymi bohaterami. O ich losach czytało mi się przyjemnie, ale nie było to to samo, co na przykład Mal i Rory w Jeśli jakimś cudem. Też na pewno polecam tę pozycję osobom, które nie przepadają za książkami erotycznymi, a chciałyby się zaznajomić z L J Shen, bo tutaj takich scen jest naprawdę mało. Kolejną książką jest Wenecki Szkicownik, który opowiada historię Caroline. Jej babcia na łożu śmierci przekazała jej szkicownik oraz trzy klucze, plus małą podpowiedź, czyli Wenecja. E, okazuje się, że jej babka kiedyś mieszkała w Wenecji, e, ma jakąś tam historię, przeszłość, e, o której Caroline nigdy nie wiedziała, w związku z czym postanawia wyruszyć na podróż i dowiedzieć się, o co chodziło i jakie życie wiodła jej babcia w przeszłości. I tak naprawdę ta Caroline w tym opisie jest kompletnie niepotrzebna, ponieważ w tej książce o Caroline nie przeczytacie za wiele. Co prawda są rozdziały z jej punktu widzenia, ale to jest może z dwadzieścia procent tej powieści, a tak to wszystko skupia się na babci i moim zdaniem autorka mogła po prostu opisać jej historię bez dodawania całego tego wątku jej wnuczki i jakichś tam dramatów z jej życia, bo to było po prostu zupełnie niepotrzebne i nierozwinięte. A w sumie też ta historia babci nie do końca <laughs> miała sens, w sensie można było ją skrócić o połowę, bo autorka jakby opisała jej życie przez wiele lat, ale przez te wiele lat te wątki cały czas wracały i tak naprawdę powtarzało się to samo. Do tego doszło love story, które tak naprawdę nie miało sensu i bohaterowie zakochali się w sobie w tak szybkim czasie i potem jeszcze jakby dalej trzymali do siebie jakieś uczucia po latach, mimo tego, że widzieli się może dosłownie trzy czy cztery razy. I w sumie e, źle spojrzałam w journalu, bo myślałam, że dałam jej trzy gwiazdki, a dałam jej dwie i pół. I w sumie ona nie jest średniaczkiem, tylko słabiaczkiem, bo jak teraz próbuję sobie przypomnieć jakieś pozytywne aspekty e, tej historii, to za dużo mi do głowy nie przychodzi, oprócz tego, że e, czytało się w miarę szybko tę książkę. I to w sumie tyle. I prawdziwym średniaczkiem, o którym powinnam była Wam opowiedzieć przed Weneckim Szkicownikiem, jest Drive Me Wild Melanie Harlow, które opowiada o Blair i Griffinie. Blair postanawia zacząć kompletnie nowe życie i ucieka od swojej rodziny. I jadąc Widzi taki wielki znak, który mówi, że w tym mieście jest najlepsza szarlotka w całych Stanach Zjednoczonych. No i ona postanawia się na tą szarlotkę zatrzy- zatrzymać, ale niestety dochodzi do pewnego wypadku samochodowego, ale na szczęście na miejscu jest Griffin ze swoją paczką znajomych i jak się okazuje, jest on mechanikiem, więc postanawia pomóc Blair nie tylko z samochodem, ale także z jej życiowymi problemami. I tak naprawdę to jest kolejny <laughs> romans, o którym nie mam za dużo do opowiedzenia, jednak wiem, że jest dużo osób, które lubią ten gatunek i cały czas szukają nowych, ciekawych tytułów, a ten po prostu mogę Wam polecić. Co prawda był troszeczkę stereotypowy, ale nie przeszkadzało mi to, bo te stereotypy nie były takie nachalne i autorka też wprowadziła kilka elementów takich e, troszkę innych e, i które po prostu urozmaicały tę historię. Ale od razu ostrzegam, że sceny łóżkowe w Drive Me Wild są trochę perwersyjne e, i na pewno nie przypadną do gustu wszystkim. Został mi ostatni marcowy tytuł, który był tak ogromnym rozczarowaniem, że to jest aż smutne. E, I chodzi mi o ostatnią prawdziwą singielkę. Nie opowiem Wam o fabule, bo według mnie ta pozycja nie ma żadnej fabuły. Jedyne, co ja słyszałam, jak czytałam jakieś posty na Instagramie, to że jest to połączenie Bridget Jones i Crazy Rich Asians. Crazy Rich Asians to jest mój comfort movie, uwielbiam ten film, więc tylko jak zobaczyłam, że jest, yy, że będzie wydawana książka o podobnym motywie, to od razu wiedziałam, że muszę ją przeczytać. A szkoda, bo tylko zmarnowałam czas. W tej pozycji chyba nie ma żadnych pozytywów. Yy, zaczynając od tego, co już mówiłam wcześniej, ona jest po prostu o niczym. Yy, jest tam po prostu życie jakiejś bohaterki, yy, jakieś jej romanse, imprezy yy, i tak naprawdę przez większość książki autorka opisuje jej wyjście na imprezę, ogromnego kaca, a potem jakąś nieudaną randkę, a nawet jak już jest udana, to wychodzi, że tak naprawdę nie ma żadnego, e, żadnej chemii pomiędzy bohaterką a jakimś jej romantycznym zainteresowaniem, więc ja serio nie wiem, po co ktoś miałby tę powieść czytać. Dla mnie ostatnia prawdziwa singielka to jest ogromne nie e, i rzadko, tak w stu procentach odradzam jakąś książkę, ale w tym przypadku muszę to zrobić. Teraz przejdę już do kwietnia, który wypadł o niebo lepiej. E, I tym razem zacznę od tych słabszych tytułów, bo są tylko dwa. Myślę, że One of Us is Lying to dosyć popularna książka, o której słyszało wiele z Was, szczególnie, że jakiś czas temu wyszedł też serial na Netflixie i jest to taka typowa historia dla nastolatków. E, mamy cztery stereotypowe postaci: sportowca, kujonkę, bad boya i taką popularną dziewczynę, którzy zostają razem zamknięci w e, kozie, tak chyba to się mówi po polsku. I podczas tej kozy w pomieszczeniu znajduje się z nimi jeszcze jeden chłopak, który prowadzi taką stronę plotkarską w ich szkole. No i nagle ten chłopak bierze sobie, nalewa wody, pije tą wodę Upada, okazuje się, że ma atak z powodu uczulenia na orzeszki i umiera. No i teraz powstaje pytanie, która z tych czterech osób go zabiła? Mi przede wszystkim w tej historii nie podoba się ta stereotypowość. Tak jak wspominałam wcześniej, czasami mi ona nie przeszkadza, ale w tym wydaniu to już po prostu było too much. Ja się bardzo męczyłam, bo po pierwsze nie mogłam w ogóle się zbliżyć do głównych bohaterów, bo oni byli naprawdę tacy jak kalka z innych książek młodzieżowych, więc ja nawet nie musiałam się do nich zbliżyć i próbować ich zrozumieć, bo ja od razu w głowie wiedziałam, co oni myślą i jak będą się zachowywać. No i przede wszystkim ta książka była po prostu nudna i każdy rozdział ciągnął się jak flaki z olejem. Myślę, że sam pomysł na fabułę nie był zły i można to było napisać w fajny sposób, ale po prostu nie pasowało mi w tym wydaniu, więc ja serialu oglądać na pewno nie będę i po kolejne części tej serii też nie mam zamiaru sięgać. No już moją ostatnią taką dosyć negatywną opinią w tym filmie będzie opinia na temat Dziedzińca Cudów. Ciężko mi jest po raz kolejny opowiedzieć o fabule, ponieważ to jest taki typ książki, który się po prostu zapomina po przeczytaniu. Generalnie ta historia rozgrywa się w Paryżu i tam mamy takie dziedzińce i każdy dziedziniec jest odpowiedzialny za coś innego i mamy dziedziniec złodziei, albo gildię, chyba tak to się nazywa. No jakoś tak, mamy właśnie złodziei, tam listów, oni są od takich spraw formalnych, e, skrytobójców, duchów, jakieś takie różne ugrupowania. A główna bohaterka Nina należy właśnie do tej gildii złodziei, e, ale jej głównym e, życiowym celem jest zabicie tygrysa. E, on jest takim trochę mafiozą w całym tych, tych wszystkich tam dziedzińcach, gildiach. E, I on kiedyś e, odkupił od e, jej ojca siostrę Niny i jakby ona została taką prostytutką, ale ona jest jakby do tego przymuszana, po prostu wstrzykują w nią opium i ona jest bezwładna i po prostu nie ogarnia, co się wokół niej dzieje. I chyba moim największym problemem z tą książką jest po prostu to, że ona jest taka nijaka. Ja tak naprawdę to, co przeczytałam, to prawie od razu zapominałam. E, nic takiego mnie do niej nie przyciągało. Bohaterka niby była silną, niezależną kobietą, ale tak naprawdę nie cechowało jej nic innego, a ci wszyscy inni bohaterowie byli tak w tle, nic ich nie wyróżniało i tak naprawdę nie poczułam żadnej więzi z którymkolwiek z nich. W tej pozycji było też dużo skoków czasowych, nawet kilkuletnich skoków czasowych, które nie były jakoś podkreślone. Ja czasami zaczynałam czytać nowy rozdział I na początku miałam takiego trochę mindfucka, bo nie wiedziałam, co się dzieje, bo na przykład była fabuła opisywana już tam trzy lata później i tak nagle z rozdziału na rozdział i to było dla mnie strasznie dziwne. I to samo tyczy się fabuły, ona była po prostu nijaka, ja tak naprawdę nie do końca mogę opowiedzieć, co się w tej książce dokładnie działo. Były po prostu jakieś akcje, chęć zabicia tego tygrysa i w sumie to tyle, co tak zapamiętałam. Niezwykle intrygującym tytułem, który udało mi się skończyć w kwietniu, jest Kot w Tokio, które tak naprawdę jest zbiorem opowiadań na temat mieszkańców Tokio, na temat japońskiej kultury, a wszystko jest ze sobą połączone. Przede wszystkim za pomocą jednego wspólnego elementu, jakim jest kot, ale też podczas czytania okazuje się, że wszyscy bohaterowie są jakoś tam ze sobą połączeni i podczas czytania jest naprawdę dużo frajdy w odkrywaniu tego, kto jest kim i jak jego historia połączona jest z historiami innych postaci. Pierwsza połowa Kota w Tokio była dla mnie po prostu zachwycająca i miałam wrażenie, że to nie są tylko takie opowiadania o kulturze Japonii, o ludziach tam mieszkających, o tym kraju, ale też były to takie historie, które miały drugie dno i miały czytelnika zachęcić do pewnych przemyśleń. Szczególnie podobała mi się część o bezdomnych i wtedy, i pamiętam, że jechałam wtedy tramwajem i czytałam to i miałam takie... Nie wiem, ciężko mi jest to uczucie opisać, ale siedziałam i mówiłam sobie, wow, nigdy nie patrzałam na bezdomność z tej perspektywy, nigdy tak o tym nie myślałam, nie myślałam o tym, jak jest być bezdomnym. Niestety druga część tej pozycji nagle utraciła to drugie dno i miałam wrażenie, że już tak tylko wprost opowiada o tej kulturze Japonii, co z jednej strony nie jest złe, bo jest to interesujący temat i myślę, że jeśli są jakieś osoby, które nic na ten temat nie wiedzą, to mogą z tej pozycji wyciągnąć naprawdę dużo ciekawej wiedzy. Jednak ja już o tych motywach, nie wiem, czy to można nazwać motywach, ja już po prostu o tych różnych elementach kulturalnych, o tak to nazwijmy, słyszałam i nie było to dla mnie nic odkrywczego. A gdyby pojawiło się tam to drugie dno, to na pewno czytałoby mi się to dużo ciekawiej, lecz staram się jakby nie oceniać tej pozycji negatywnie, bo naprawdę te pierwsze bodajże sto pięćdziesiąt stron było świetne. I teraz znowu mam ze sobą trzy tytuły, które mnie w kwietniu zachwyciły. I zacznę od tego najmniej zachwycającego do tego najbardziej. I najpierw opowiem Wam o pocałunkach i croissantach. Generalnie ostatnimi czasy wydawnictwo Słowne to jest chyba jedno z moich ulubionych wydawnictw, bo bardzo podobają mi się tytuły, które oni wydają. Są to niezwykle urocze i przyjemne historie, a czego tak naprawdę chcieć więcej. W pocałunkach i croissantach możemy poczytać o balecie, o Paryżu, ponieważ główna bohaterka Mia wyjeżdża do letniej szkoły baletowej i oprócz nauki chce tam też odkryć prawdę na temat pewnej rodzinnej tajemnicy. I w tym pomóc jej ma bardzo uroczy i przystojny Francuz. Jednym z moich największych marzeń jest odwiedzenie Paryża. Niestety na razie się to nie udało, jednak dzięki tej pozycji przeniosłam się do tego miasta chociaż na chwilę. Nie wiem, jak autorka to zrobiła, ale mimo tego, że ja w Paryżu nigdy nie byłam, to bez problemu potrafiłam sobie wyobrazić to miasto, wszystkie zabytki i takie różne turystyczne miejsca, ale też takie, które są mniej znane i na pewno jeśli kiedykolwiek będę miała odwiedzić Paryż, to sięgnę po tę książkę jeszcze raz, bo właśnie oprócz tych takich tradycyjnych, turystycznych miejsc autorka opisała tutaj też takie mniej znane. Więc jeśli chcecie poczuć letni francuski klimat, to Pocałunki i croissanty powinny być na Waszym T B R-ze i w ogóle to jest właśnie idealna pozycja na lato, bo jest krótka, urocza, przyjemna i wciągająca. A jeszcze zapomniałam wspomnieć, że jest to pozycja idealna dla wszystkich, którzy kochają taniec. Ja w dzieciństwie uwielbiałam filmy i e, książki, które o nim opowiadały i w sumie do dzisiaj mi to zostało. Jak widzę, że jest jakiś tytuł z tym związany, to od razu po niego sięgam. Więc nie wiem, czy autorka mogła do pocałunków i croissantów dodać coś jeszcze, żeby bardziej mnie zachwycić, bo mam wrażenie, że jest to już wszystko. Następnie chciałabym się z Wami podzielić bardzo smutną historią, ale jednocześnie niezwykle ważną. Jest to Sadie Courtney Summers, która opowiada o tytułowej Sadie, która wyrusza w podróż, aby odnaleźć mordercę swojej młodszej siostry. Ta książka złamała moje serce, doprowadziła mnie do łez i sprawiła, że byłam naprawdę smutna, ponieważ ona nie opowiada tylko o morderstwie, ale opowiada też o patologii, o toksycznych rodzicach, w ogóle o toksycznych dorosłych, o tym, co dzieje się, gdy zrzucamy tak dużą odpowiedzialność na młode osoby. Ja po prostu podczas czytania miałam ochotę wejść do tej książki, wyciągnąć z niej Sadie, przytulić ją i powiedzieć jej, że życie wcale nie musi być takie ciężkie, bo kurczę, ta dziewczyna przeżyła tak dużo. Bardzo rzadko zdarza się, żebym czuła tak ogromną więź z książkowym bohaterem. E, oczywiście, gdy się to wydarza, to ja już wiem, że ta pozycja będzie moim e, ulubieńcem. E, no i tak też jest w przypadku Sadie. Ja po prostu nie mogłam przejść obojętnie obok losów tej bohaterki. I też taką ciekawostką jest to, że niektóre rozdziały w tej książce były napisane w formie podcastu, co dla mnie było bardzo ciekawym zabiegiem, e, ponieważ rzucało e, trochę inne światło e, na niektóre z sytuacji obecnych w rozdziałach z punktu widzenia Sadie i też zwracało uwagę na to, że narratorzy w książkach czy w filmach nie zawsze są obiektywni, jak to zresztą w życiu bywa. Czasami jedna osoba widzi pewną sytuację w jeden sposób, a druga w zupełnie inny.
Nie zawsze też jakby te nasze intencje są takie czytelne i właśnie Courtney Summers pokazała to też w swojej powieści. No i na sam koniec mam niezwykle ważny tytuł, który na pewno dołącza do moich życiowych książek i jest to Moje ciało Emily Ratajkowski. Ja nie wierzę, że Wam tutaj pokazuję tę książkę. Ja zdecydowałam się zrecenzować ją z takiej troszeczkę czystej ciekawości. Myślę, że wszyscy znają nazwisko Emily Ratajkowski. Zasłynęła ona z teledysku do Blurred Lines, z bardziej, myślę, z tej wersji e, nieocenzurowanej. Mm, I tak naprawdę do dzisiaj jest ona bardziej znana jako taka modelka bieliźniana czy strojów kąpielowych. E, I widząc ten zbiór esejów, który ma być właśnie o kobiecym ciele, ja myślałam, że ona będzie głównie pisać o tym, jak pokazywanie swojego ciała, pokazywanie swojej nagości ją wyzwala e, i sprawia, że ona się czuje taką e, silną, niezależną kobietą. I jak się okazuje, e, faktycznie kiedyś tak było, ale na przestrzeni ostatnich lat podejście Emily troszeczkę się zmieniło i właśnie ona opisuje je w swoich esejach. Bardzo spodobało mi się też to, e, jak Emily ukazała influencerki, modelki, aktorki, piosenkarki i tak dalej, e, które bardzo często właśnie mówią o tym ruchu female empowerment, że one noszą co chcą, e, noszą, nie wiem, krótkie spódniczki, czy same staniki, albo chodzą w ogóle bez staników, e, po to, żeby czuć się właśnie takie silne e, i że nikt nie może im mówić, co one będą nosić, że nie chcą być seksualizowane, ale tak naprawdę wcale nie robią tego, bo się tak czują, tylko wiedzą, że mogą zarobić na tym pieniądze, bo przecież jednym z najłatwiejszych sposobów na zarobienie pieniędzy dla kobiety jest po prostu użycie swojego ciała. I ja wcześniej nie patrzyłam na to z tej perspektywy i nie myślałam, że Emily Ratajkowski patrzy na to z tej perspektywy, szczególnie, że ona cały czas wrzuca tego typu zdjęcia na swoim Instagramie. Więc myślę, że jest to naprawdę ciekawy punkt widzenia i już nieważne, czy tę pozycję napisał ghostwriter, czy rzeczywiście Emily. Dla mnie ona była naprawdę ciekawa, bardzo mnie poruszyła i sprawiła, że zaczęłam myśleć o swoim ciele, o nagości, właśnie o tym female empowerment i o wszystkich kwestiach związanych z kobiecym ciałem. I myślę, że to jest obowiązkowa lektura nie tylko dla kobiet, ale także dla mężczyzn, bo może zmienią oni swoje podejście do tego, jak traktują kobiety i ich nagość. To już wszystkie książki, o których chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Dajcie mi znać, co Wy przeczytaliście na przestrzeni ostatnich dwóch miesięcy, a może sięgnęliście po którąś z pozycji, o których opowiadałam w tym filmie. Mam nadzieję, że maj i czerwiec wypadną tak dobrze jak kwiecień i że znajdę dużo ciekawych i przyjemnych tytułów i będę oczywiście mogła Wam o nich opowiedzieć za jakiś czas. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, dawania łapek w górę, komentowania I obserwowanie mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. Na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!